Oglądacie SIN TV, czyli kanał społecznej inicjatywy narkopolityki i dzisiaj w ramach serii Narkowizja rozmawiamy z Andrzejem Dołeckim, prezesem Stowarzyszenia Wolne Konopie. Jaka właściwie jest wizja wolnych konopi na politykę narkotykową w Polsce?
Dzień dobry. Narkowizja. Przede wszystkim sadzić, palić, zalegalizować. A nasza wizja jest dość prosta. My się nazywamy w ogóle Stowarzyszenie na rzecz Racjonalnej i Efektywnej Polityki Narkotykowej. No i chcielibyśmy polityki racjonalnej i efektywnej. Co to znaczy dla nas racjonalna? To po pierwsze nie opierająca się na paradygmacie kary. Czyli jeżeli traktujemy narkomanię w ogóle jako zjawisko społeczne, zagrożenie natury zdrowotnej, to oddajmy pieczę nad tym kuratelę resortowi zdrowia, a nie sprawiedliwości albo niesprawiedliwości w tym przypadku. Czyli niech do użytkowników czy rekreacyjnych, czy rekreacyjnych tych problemowych przychodzi bądź jakiś pracownik socjalny, bądź lekarz terapeuta, a nie policjant i prokurator, jak to się odbywa teraz. Czyli podstawowo, ponieważ tą ścieżkę trzeba, tą naszą wizję rozłożyliśmy na pewne stopnie, chcielibyśmy najpierw dekryminalizacji, czyli żeby za posiadanie substancji odurzających i też handel poniekąd nie stosowano kar więzienia. Później, znaczy, czyli depenalizację najpierw, czyli żeby właśnie nie stosować kar więzienia, później dekryminalizację, żeby te czyny w ogóle nie stanowiły przestępstwa, a z czasem po długiej edukacji, żeby zastosować wariant legalizacyjny, czyli żeby państwo czerpało pewnego rodzaju profity z obrotu różnymi substancjami, których to zyski, taką mamy wizję, tak fajnie by było, z których to zyski z tego podatku akcyzowego trafiałyby na potencjalną politykę redukcji szkód i edukację, czyli tak jak się to teoretycznie odbywa z tego korkowego przy alkoholu czy przy papierosach. Czyli że po prostu państwo oczywiście sprzedaje narkotyki, ale bierze też za to odpowiedzialność wraz z kasą i społeczeństwo edukuje, a jak edukacja nie działa i mamy użytkowników problematycznych, to z tej kasy zarobionej na tych użytkownikach po prostu finansuje ich leczenie. Żeby nikt mi nie powiedział, że musi dokładać do mojej narkomanii. Teraz wszyscy podatnicy dokładają właśnie do narkomanów, bo są nieopodatkowani i fundujemy piękne wille polskim Escobarom, a slumsy różnym innym, no, bo taką przyjęliśmy politykę, przecież nie my, a państwo polskie, że jeżeli narkotyk jest groźny, to niech go wprowadza mafia i na nim zarabia.
Andrzej, zadam Ci głupie pytanie, ale muszę je zadać. To jeżeli będzie można posiadać parę gramów, to wtedy przecież wszyscy nagle rzucą się, żeby mieć je w kieszeni. Czyż nie?
No, na początku na pewno tak. Dlatego, że wyjdą z podziemia, wyjdą z szafy różni użytkownicy, którzy wreszcie będą chcieli to mieć legalnie i bez tego jakby odium zła płynącego z posiadania.
Ale czy ktoś się będzie na to rzucał tak jakoś później? No nie do końca, dlatego że przecież, no tak jak mówię, jest parę różnych innych substancji odurzających, które są legalne, w ogóle niekontrolowane przez prawo. Jest tatarak, jest jakaś ruta stepowa, jest to, jest tamto i jakby nie ma tatarakowców specjalnie na mieście i jakiegoś rzucania się na to. Nie ma, przykłady z zagranicy też pokazują, że ten boom jest na początku, ten pik właśnie ze względu na to, że niektórzy chcą to nabyć wreszcie legalnie, ale później spada i w takich krajach jak Holandia, gdzie można pójść do coffee shopu na rogu, co ciekawostka może być dla niektórych, w Holandii liczba osób używających i nadużywających marihuany jest dużo mniejsza niż w Polsce. Więc Holandia jest takim na środku listy używających, a otwiera to właśnie jak zawsze ranking Polska i inne kraje z prohibicyjną polityką. Więc to nie tędy droga.
Czyli oprócz zlikwidowania zakazów, jeszcze trzeba by zająć się edukacją, tak?
To przede wszystkim edukacją w ogóle się trzeba zająć, niezależnie od tego, jaki jest stosunek prawa do użytkowników, dlatego że mamy problem z dopalaczami, nielegalnymi obecnie, jeszcze do niedawna legalnymi. Mamy problem z innymi narkotykami. Zresztą wasza robota świetna pokazuje też, że edukacja to jest podstawa, czy jest coś legalne, czy nielegalne. Alkohol jest legalny, ale i tak są różne kampanie, nie prowadź po alkoholu, nie coś tam, nie to po alkoholu, nie tamto, nie pal przy dzieciach, nie pij w pracy i tak dalej, i tak dalej. Więc ja nie rozumiem, dlaczego państwo nie obejmuje opieką tego tematu. No fakt, no jest tam Krajowe Biuro Przeciwdziałania Narkomanii, są jakieś akcje, ale to wszystko jest w ogóle niedopasowane do realiów, do rzeczywistości. Narkomania albo nadużywanie substancji odurzających jest jednym z problemów obecnego świata, który dotarł do Polski już dawno temu, a jak mówił chyba bodajże Rej, takie Rzeczypospolitej dzieje, jakie młodzieży chowanie, prawda? I skoro mamy hordy naćpanych małolatów, no to jest spora szansa, że będziemy musieli sobie jakąś kadrę zarządzającą tego kraju sprowadzić jednak z zagranicy, bo może być problem później jakiś taki drobny. Zostało nam, chciałoby się powiedzieć, sadzić, palić, zalegalizować. No, dalej co, no, medyczna marihuana, no niby nam się udało przepchnąć jakąś taką ustawę, okrojony kadłubek, jakiś taki dramat ustawowy w zasadzie, ale dobra, no przeszło. Rok temu dalej nie mamy suszu w aptekach, dalej, to już rok minął, więc tutaj jeszcze jest sporo do zrobienia. W tej materii to w ogóle jest mnóstwo do zrobienia, jeżeli chodzi o medyczną marihuanę. Dalej mamy konopię przemysłową, regulację, brak badań, dalej jakieś obostrzenia, to jest też chore. Tu się powinno dużo rzeczy zmienić. Powinniśmy zacząć w ogóle dotować jeszcze bardziej, tak jak kiedyś, uprawę konopi przemysłowych. Są w stanie Bardzo dużo pomóc, ta roślina jest w stanie bardzo dużo pomóc planecie i my ją tak wykorzystujemy od tragedii, od dramatu do dramatu. A to wojna, no to wtedy nakazy. Stany Zjednoczone, prohibicja w latach tam 30., 40., ale jak wojna, jak trwoga, to do konopi nagle. To nagle rolnicy nakaz sadzenia konopi. Później skończyła się wojna, skończyły się problemy, no to już z powrotem kryminalizacja, a już wtedy konopia fe. Jak coś, to cacy. Więc tu fajnie by było zacząć wreszcie oddemonizować tą roślinę jako taką i traktować ją normalnie. No i trzecia rzecz z tym jakby związana bezpośrednio, no to konopia traktowana rekreacyjnie, gdzie to też jest jakiś dramat właśnie, jak tu wspomnieliśmy, te zatrzymania jakieś absurdalne i tak dalej. Nie dość, że to kosztuje, w ogóle nie działa. Ja też nie mówię, żeby biegać, to od dłuższego czasu też mówię, biegać, rozdawać marihuanę i w ogóle mówić, że to jest cacy dla wszystkiego i super dla każdego, bo nie. Ale tak samo jak nikt nie biega, Marek Kondrat prowadzi sklep z winami, ale nie biega pod przedszkolami i nie namawia przedszkolaków, no pijcie Cabernet Sauvignon, gówniarze. No przecież to jest normalne, nie? Tak samo my nie latamy, ale no i tak samo normalne powinno być dla dorosłego, zdrowego człowieka zażycie czy konopi indyjskiej, czy bielunia, który jest legalny, chociaż to przestrzegam, próbowałem, nie polecam, gorąco.
Nie polecamy, odradzamy.
Tak, ale na przykład to jest legalne, nikomu problemu nie robi, jakoś nie ma specjalnie dużo bieluniarzy na ulicach, więc dla mnie to jest jakiś absurd, że właśnie, że traktujemy, że w ogóle ktoś wymyślił coś takiego jak prohibicję, to już wchodzi dla mnie na inną strefę, już bardziej filozoficzną, czyli walka o wolność jako taką i o niesterowanie społeczeństwami, bo to już jest i o w ogóle takie podejście w stylu relacje między władza a obywatel, bo teraz mamy jakąś taką opresyjne monstrum, które mi wyznacza, co ja mogę używać, jak mogę mieszkać i mnóstwo różnych innych rzeczy. No, więc co nam jeszcze zostało? No nam jeszcze zostało uzdrowienie świata, żeby on był normalny, więc mi to roboty nie zabraknie.
To może na razie może skończmy, że sadzić, palić, <laughs> zalegalizować.
Tak, no co, no chcemy, edukacja dla nas jest ważna, robimy dalej swoją robotę, bo państwo tego nie robi. My, to jest też idiotyzm właśnie naszego kraju, że my udzielamy porad medycznych, prawnych, przemysłowych, w ogóle niesamowite. Dzwonisz do Ministerstwa Zdrowia, nikt nic nie wie. Ministerstwo Zdrowia do nas dzwoni. Panowie, słuchajcie, bo jest taka sprawa, nie? A nie ma problemu, no. W ogóle to wszystko stoi na głowie, ale więc robotę mamy. A jakie nasze plany? No chcemy rozbudować trochę bardziej nasze struktury, gdzieś się tam wzmocnić, dalej naciskać na polityków, żeby zmieniać to ustawodawstwo w jakąś taką normalną stronę. No, ten temat ewoluuje. No, ja wiedziałem od początku, zajmując się tym, że to jest ważny temat i no, jest na tyle ważny. Trzeba w ogóle o narkotykach.
Bo mówimy teraz o medycznym zastosowaniu konopi.
Można powiedzieć, że wojna z narkotykami już pochłonęła Ilość ofiar zbliżoną do, a nawet już przewyższającą całą wojnę na Bałkanach na przykład, zbliżającą się do tam wojen Irak-Afganistan. Zaraz naprawdę będziemy mieli sumę ofiar liczoną, no już teraz mamy bezpośrednie, wliczając Meksyk, Afganistan i tak dalej, mamy setki tysięcy ofiar tego konfliktu, licząc od początku, od tej nixonowskiej rewolucji, w sensie przykręcenia śruby. No to ta wojna kosztowała życie, a pieniędzy to kosztowała w ogóle niebotyczną kwotę. I jeżeli chodzi w ogóle o prohibicję, o narkotyki, to trzeba pamiętać, że handel narkotykami, w ogóle cała ta otoczka, bo to nie tylko handel narkotykami, więziennictwo, całe to wszystko, ten cały resort bezpieczeństwa, który obrósł ten temat prohibicji, to jest jedna z 5 potęg ekonomicznych, w sensie głównych filarów ekonomii świata. Po ropie naftowej, w sensie paliwach, broni, jakimś tam seksie i jakimś tam przemyśle spożywczym, tak, to jest potężna gałąź przemysłu. Narkobiznes i wszystko to, co jest z tym związane. O to się wojny wywołuje, a wiesz, więc jakby to, że jakby zaczęła się moja tam ścieżka od tego, jak zacząłem na początku jako tam mały jakiś aktywista, a później na coraz większym szczeblem staraliśmy się wchodzić do polityki krajowej. Teraz Kuba Gajewski, wiceprezes nasz, jedzie do Wiednia wygłosić na specjalnej sesji ONZ-u taką swój speech na temat polityki narkotykowej w Polsce, perspektyw i tego, jak to się przekłada na skalę globalną. A jeszcze 10 lat temu w tym samym budynku jako aktywiści byliśmy zatrzymywani, pałowani przez austriacką policję i tak dalej, a teraz w tym samym budynku, gdzie byliśmy pariasami, Kuba jest zaproszony jako delegat i jakby może nie na równi, ale no zupełnie na innej stopie przyjmowany jak te 10 lat temu. No my też dorastamy, prawda, jak konopie. Trochę wolniej, ale jednak dorastamy.
To słyszałem, że Wolne Konopie zakładają partię polityczną. Czy to jakoś ma przybliżyć nas do tego nowego, wspaniałego świata?
<laughs> Chodzi o to, że skoro już chcemy parę rzeczy uporządkować u nas, czyli jeżeli działamy na polu medycyny, to chcemy współpracować, zakładać podmioty i współpracować z podmiotami z tej dziedziny medycznej, lekarze, farmaceuci, instytuty naukowe. Skoro działamy gdzieś tam na polu biznesowym, wspomagamy jakieś startupy i tak dalej, no to też tworzymy do tego czy spółki, czy coś tam, czy tam tworzone są spółki. Jeżeli działamy jako stowarzyszenie w kontekście pomocy prawnej czy medycznej, to działamy jako stowarzyszenie, ale kilka naszych doświadczeń, tych mariaży z polityką, czyli z Palikotem, z różnymi innymi, tam z korwinowcami, z jakimiś tam SLD-owcami, z tymi, z tamtymi, z zielonymi, czerwonymi, czarnymi, niebieskimi, niebieskimi najmniej, ale no, różne te nasze doświadczenia pokazały, że do współpracy z politykami warto mieć partię polityczną, dlatego że chociażby budując jakąś koalicję, tak jak to było przy ostatnich wyborach, torcikiem podzieliły się partie, a stowarzyszenia, które na siebie wzięły ogrom roboty, nie dostały nic. W rezultacie poczuliśmy się, nie tylko my, trochę skrzywdzeni i stąd pomysł na partię. Druga sprawa, że partia też to są inne możliwości. Zarząd partii jest odpowiednio chroniony. Myśmy z prawnikami rozważali taki scenariusz, czy partia mogłaby się składać z samego zarządu. Na przykład paru tysięcy wiceprezesów. I okazuje się, że można.
I po co?
Po to, że zarząd partii, żeby zatrzymać zarząd partii, to są osobne decyzje, odpowiedniego pionu MSW, to jest właśnie to zniechęcanie, o którym mówiliśmy wcześniej. Jedna z metod jakby utrudniania życia różnym funkcjonariuszom publicznym, żeby ich zapał do pracy był odpowiednio dużo mniejszy. To jest też jedna z naszych filarów naszych działań.
Tradycja Wolnych Konopi.
Tak. Po prostu staramy się być, no tak, ale staramy się tak, przyjmować, czerpać, że tak powiem, z mądrości narodu.
Nie tylko też.
Mały sabotaż to jednak, mały sabotaż to była jednak duża sprawa.
Ale tak realnie, jak ci się wydaje, za 5 lat, 10 lat, gdzie będziemy?
Co tutaj w Polsce się w ogóle uda?
No mam nadzieję, że nie w więzieniu, ani na cmentarzu, ale jest szansa, że dalej będziemy w Polsce, w kraju w trochę innej rzeczywistości. Mam wrażenie, że jeszcze może nie za 5, ale już za 10 lat, w tym przedziale, że od 5 do 10 lat te mury prohibicji pękną jednak. Ci, którzy mieli zrobić miliardowe fortuny, już zrobili te miliardowe fortuny. Wiedza społeczeństwa o niektórych substancjach, bo nie mówię o wszystkich, już jest coraz większa. Ciężko oszukiwać ludzi, że prohibicja ma sens. Ten już nawet kanon prohibicji, legalizacji, w ogóle wszystko to, co się wokół narkotyków wytworzyło, to już stanowi element popkultury, w ogóle kultury. Więc jeżeli, wiesz, jakiś Netflix, 1/3 ich ramówki to jest jakiś tam Breaking Bad, Narcos, Babcia Gandzia, coś tam jeszcze, Hauha i tak dalej, no to sobie myślisz, że jednak coś się dzieje, nie? Kiedy moja babcia mówi, że najbardziej to lubiła ten film o tych narkomanach, to sobie myślę, no to jednak coś się zmieniło, wiesz. Więc na pewno ta prohibicja, wchodzą nowe pokolenia, mówi się o tym już głośno, już te kolejne wyłomy w murze, to Kanada, Urugwaj, gdzieś tam fragment Stanów Zjednoczonych, tutaj już w Europie też pierwsze jakieś podgryzanie tego, później już ruszy lawinowo, jak domino. Myślę, że jak zaraz, inaczej, powiedzmy sobie szczerze, w momencie, w którym Stany odpuszczą prohibicyjną politykę względem kokainy, heroiny i marihuany, czyli tego, co robią w Ameryce Południowej, w Afganistanie i w Meksyku i tak dalej, i tak dalej, To
Czyli setki tysięcy zabitych osób, ofiar.
tak. Wojny od tego dokładnie, ale to nie tylko setki tysięcy zabitych osób, setki milionów, jak miliardy, jeżeli już nie biliony dolarów. Umówmy się, kartele narkotykowe z Ameryki Południowej wyprodukowały więcej łodzi podwodnych do przemycania kokainy niż wszystkie kraje floty natowskiej razem. No to o czym my tu mówimy, nie? No, za niedługo to nam być może dilerzy wydadzą wojnę, jakaś tam triada się obudzi, jeszcze lepsza niż Al-Kaida i powiedzą, że oni na przykład, nie wiem, z Meksyku i Urugwaju i jeszcze tam połowę Ameryki Południowej robią jakiś narkokalifat i koniec, nie? Wtedy ja tam jadę, nie? Jako bojownik za, wiesz, właściwą sprawę. No, i będą mieli swoje łodzie podwodne, drony, wiesz, pieniądze, kurczę, wszystko, nie? Przekupionych polityków, prokuratorów, policjantów, sędziów, więc może tam im naprawdę... Miejmy nadzieję, że to jest ta czarna wizja.
Miejmy nadzieję, tak, że ta antyutopia się nie spełni i że świat będzie raczej jak we Wolne Konopie by to widziały swojej autorskiej wizji, do czego my też się po części skłaniamy. Dzięki, Andrzej, za rozmowę i po więcej wiadomości ze świata polityki narkotykowej polecamy śledzić nasze kanały SIN TV na Instagramie, też SIN i na Facebooku. Polecamy się, lajkujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia.
A jeżeli będziecie mieli jakiś problem czy przypał, to prawnik@wolnekonopie.org. Od tego też jesteśmy. Problemy medycyny, prawa, przemysłu. Zapraszamy do nas.